Szczerze, nic mi się nie chce. Najchętniej nie wychodziłabym cały dzień z łóżka.
Jestem najgorszy ze wszystkich. Wszyscy ze mną wygrywają.
Jestem najlepszy, lecę wygrać kolejny odcinek.
Okej, to oglądamy komedię romantyczną, ale zadzwonisz po pizzę? To ty się wstydzisz? Okej. W dzisiejszym odcinku będziemy oceniać wszystkie pizzerie w Krakowie. No i zobaczymy, która jest najlepsza.
Woda zdrowotna, spróbujmy. Ech, paskudne, ale chociaż zdrowe. Woda zdrowotna. O, paskudne, to musi być kara na odcinkach.
Nie ma szans, że kiedyś przefarbuję swoje naturalne blond włosy. Może tym razem jakieś czerwone? Ej, albo wrócić w sumie do różowo-białych?